Twoje miasto, Twoje miasto.
Do świąt Bożego Narodzenia pozostało niewiele. Okres, w którym obecnie się znajdujemy, to gorący czas przedświątecznej atmosfery. Zanim z rodziną zasiądziemy do wigilijnego stołu, wybieramy się na firmowe spotkania opłatkowe czy wigilie klasowe. Również w przedszkolu miejskim Tarpno dzieci wspólnie życzyły sobie wesołych świąt. Maluchy z niecierpliwością czekały na świętego Mikołaja, który wspólnie z nimi obejrzał przedstawienie jasełkowe przygotowane przez najstarszą grupę dzieci. Choć występując przed publicznością, dzieciom towarzyszy trema i nie zawsze wszystko wychodzi tak, jakby tego pragnęły, to jasełka spodobały się wszystkim. Warto podkreślić, że nie było to zwykłe bożonarodzeniowe przedstawienie. W jasełkach przygotowanych w przedszkolu miejskim Bożą Dziecinę odwiedził między innymi Pinokio, Smerfetka, Czerwony Kapturek, a także dziewczynka z zapałkami. Dobrego humoru nie brakowało przede wszystkim świętemu Mikołajowi, który odwiedził przedszkole. Dzieci były nim zachwycone, a starszy pan w czerwonym stroju rózgę dla niegrzecznych przedszkolaków odłożył na bok, a wszystkim rozdał piękne prezenty.
Dzisiaj święty Mikołaj odwiedził dzieci. Proszę powiedzieć, jak małe dzieci reagują na świętego w czerwonej czapce?
Tak. No myślę, że w tej chwili dzieci reagują z wielką radością. Mikołaj nie jest dla nich jakąś postacią straszną, że tak powiem, może nawet jeżeli jest przebrany, chociaż strój Mikołaja i jego, jego sama postać, prawda, jest, jest naturalna, no bo to jest święty Mikołaj. Więc dzieciom na pewno się kojarzy z prezentami, więc to przynosi radość. I również tutaj w przedszkolu już jeden Mikołaj gościł u nas, czytał nam bajki. To było w dniu szóstego grudnia. No i teraz ponownie nasze święto Bożego Narodzenia, więc również tradycją jest, że przychodzi do nas Mikołaj.
Pomimo że dzieci nie znają jeszcze znaczenia niektórych tradycji świątecznych, to od najmłodszych lat w domu i przedszkolu uczą się obrządku Bożego Narodzenia. Ważne, aby było rodzinnie i wesoło, a o taką atmosferę w przedszkolu nikt nie musi się martwić. Zawsze jest miło, a przed świętami również wyjątkowo i uroczyście.
Pani dyrektor, proszę opowiedzieć nam, w jaki sposób spędzacie co roku święta Bożego Narodzenia tutaj w przedszkolu.
No właśnie, jak co roku w przedszkolu uroczyście spędzamy święta Bożego Narodzenia. Traktujemy przedszkole jako drugą wspólną rodzinę i dla dzieci, i dla nas. Jednakże staramy się zmieniać samą formę.
W tym roku mamy, znaczy jasełka co roku nam towarzyszą, dzieci przygotowują, wybieramy najstarszą grupę. Następnie dzieci przechodzą do wspólnej wieczerzy przedszkolnej, gdzie są, siadają przy stołach, składają sobie życzenia z opłatkiem i również w tym roku tak się zadzieje. Jednakże w ubiegłych latach mieliśmy to jedną wspólny stół dla wszystkich grup. W tym roku staraliśmy się to zmienić, żeby nie powtarzać, żeby nie wpadać w jakąś rutynę. I w tym roku będzie w klimacie każda grupa w swojej sali ze swoją panią i życzenia wzajemne dzieci i nauczyciel z danej grupy.
Choć pragnienia dzieci zmieniają się z roku na rok, bardzo często uzależnione od panujących trendów, to zawsze świętego Mikołaja oczekują z niecierpliwością. Na jakie święto czekamy, jak wygląda święty Mikołaj i jakie są marzenia dzieci, zapytaliśmy w przedszkolu miejskim Tarpno.
Co wy dzisiaj przygotowaliście?
Przygotowaliśmy dla dzieci przedstawienie. Jasełka będą.
A powiedz, kim ty będziesz w tych jasełkach?
Czerwonym kapturkiem.
A powiedzcie mi, dzieci, kto przyjdzie w święta Bożego Narodzenia do was z prezentami?
Święty Mikołaj.
A kto to jest Mikołaj?
To jest taki pan, który zdaje prezenty.
A jak on wygląda? Kto wie, jak wygląda? Kto mi opowie?
Czerwono i trochę biało.
Czerwono i trochę biało. A co ma białe?
Brodę i, i takie paski tutaj też.
A jak ten Mikołaj do nas przychodzi, powiedzcie?
Przez komin.
Ale tylko przez komin?
Przez okno.
Przez okno. A co byście chcieli dostać w tym roku od Mikołaja?
Ja bym chciał dostać zamek.
Zamek, super. A tutaj?
Ja pet shopka. Ja kucyki Fili. Bakugany. Pamiętnik na hasła.
dwudziestego czwartego grudnia, gdy na niebie zabłyśnie pierwsza gwiazdka, w każdym domu w rodzinnej atmosferze zasiądziemy do kolacji wigilijnej. W pokoju i radości, przy blasku choinki dzielić będziemy się opłatkiem, życząc sobie pogodnych i ciepłych świąt Bożego Narodzenia.